Dzień dobry, to ja, wasz ulubiony... No. Nauczyliście się już? V-loger. Synek mnie tego nauczył. Dzisiaj będzie troszeczkę inny film. Nie tylko o pływaniu, nie tylko z poradami, ale również nasza fundacja ma na celu w swoim statucie, to jest cel statutowy, propagowanie pływania zimowego. I dzisiaj będzie właśnie coś, co powinno Was zachęcić do pływania w lodowatej wodzie. Wyobraźcie sobie, że mamy na południu Polski naszą prawdziwą i oficjalną ambasadorkę. Dlaczego o tym mówię? Dziewczyna 3 lata temu, nie wiem jak do mnie trafiła, ale zwróciła się z prośbą, żebym jej wyjaśnił, jak pływać w zimnej wodzie. Niestety zanurzyła się tylko 3 razy, bo okazało się, że jest trochę niedoskonała, a wada, którą ma, całkowicie wyklucza wchodzenie do lodowatej i zimnej wody. I niedawno rozmawiałem z nią i powiedziała mi coś takiego. Robert, nie masz pojęcia, jak ja za tym tęsknię. I tu oczywiście pozdrawiam edytoriankę Batin, bo to o niej mowa. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, żebyście spróbowali, bo kto raz tego spróbuje, będzie zawsze to lubił. I to jest ten element promujący, propagujący pływanie w lodowatej wodzie. Oj, to nawet z uśmiechem na ustach.
Fajnie.